That you let me be your one and only. Promise I'm worth it to hold in your arms. So come on and give me the chance to prove that I'm a one who can walk the mile until the end starts. Come on and give me the chance to prove that I'm a one who can walk the mile until the end starts.
Najwyższy czas poznać zwycięzcę, a zwycięzcą w tej kategorii jest pan Dariusz Oleński, dyrektor Bialskiego Szpitala. Wielkie brawa, moi drodzy. Statuetkę w tej kategorii, jak i we wszystkich pozostałych, wręcza redaktor naczelna portalu Izabela Jaroszewska. Panie dyrektorze, prosimy o trzy słowa.
Szanowni Państwo, przede wszystkim bardzo dziękuję portalowi Biała24 za to, że zostałem nominowany w kategorii zdrowie do Podlasianina Roku. A przede wszystkim czytelnikom tego portalu bardzo dziękuję za oddanie głosów na moją skromną osobę, że dzisiaj mogę odebrać piękną, wspaniałą statuetkę i używać bardzo zaszczytnego tytułu Podlasianina Roku. Bardzo serdecznie za to dziękuję. Ale chciałem powiedzieć dwa zdania na temat powodu, jak się domyślam, mojej nominacji, a i wygrania, czy też bycia laureatem. Wiele zdarzeń zapewne na to się złożyło. Szpital w Białej Podlaskiej ma szczęście dynamicznie rozwijać się, ma szczęście zajmować wysokie pozycje w rankingach krajowych, ma szczęście prowadzić potężne inwestycje, które przyniosą kolejną, nową, wysoką jakość naszych świadczeń, ale proszę pamiętać, że to nie jest moja zasługa. To jest zasługa wielu, wielu pracowników naszego szpitala, tysiąca osób, którzy codziennie w pocie czoła przede wszystkim opiekują się naszymi pacjentami, ale również myślą o tym, w którym kierunku, w jaki sposób ten szpital ma się rozwijać. Proszę mi pozwolić dzisiaj w tym momencie, dla mnie bardzo uroczystym, móc podziękować tym osobom. Bardzo serdecznie właśnie tym Państwu, pracownikom szpitala dziękuję. A jeszcze raz ukłony I podziękowania czytelnikom portalu Biała24, że obdarzyli mnie swoim zaufaniem. Obiecuję, że jeśli pan marszałek województwa lubelskiego nie będzie miał nic przeciwko temu, nie będzie chciał kontynuować współpracę ze mną, to nadal będę starał się ten szpital w podobny sposób rozwijać i nim kierować. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Podlasianin Riad Haidar, radny Sejmiku Województwa Lubelskiego. Wielkie brawa, moi drodzy. Panie doktorze, prosimy o trzy słowa.
Trzy słowa to jest za mało, żeby określić moją wdzięczność dla wszystkich Państwa, którzy obdarzyli mnie zaufaniem i oddali na mnie swój cenny głos. Bowiem wkrótce, jak będę mógł, potraktuję ten tytuł jako dalszą motywację dla mojej osoby, żebym robił jeszcze więcej i służył swojemu miastu jak najlepiej, reprezentując wszystkich naszych mieszkańców, niezależnie od przekonania politycznego, niezależnie od orientacji politycznej, czy od wiary w to, czy w tamto, czy czarny, czy biały, czy niebieski, czy zielony. Będę dalej pracował ponad wszelkimi podziałami dla dobra naszych mieszkańców. Tym bardziej jestem z zawodu lekarzem, a nie politykiem. Nigdy nim nie będę, jako chodzi mi o polityce, ale polityka będzie służyła mojemu zawodowi, żebym jak najlepiej wykonał swoje obowiązki wobec moich pacjentów. I ja chciałbym Państwu powiedzieć, zdrowie i polityka, można powiedzieć, są w jednym koszyku. Koszyk, który dużo wiąże ze sobą, bo wszelkie decyzje, tak jak mój przedmówca powiedział, jeżeli pan marszałek będzie chciał dalej współpracować z panem dyrektorem, oczywiście to nie widzę innej opcji, bo takiego dyrektora jeszcze chyba Biała dawno nie miała i nie będzie miała, a więc to jest wiązanie polityka ze zdrowiem, a więc ja będę się starał, reprezentował tą dobrą stronę polityki, polityka ponad podziałami dla dobra wszystkich. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, a portalowi Biała24 dalszych sukcesów. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, najwyższy czas ogłosić zwycięzcę tej kategorii, a zwycięzcą jest wójt gminy Wiśnice Piotr Dragan. Zapraszamy, panie wójcie.
A statuetkę i pamiątkowy dyplom wręcza Izabela Jaroszewska, redaktor naczelna portalu Biała24. Panie wójcie, prosimy o zabranie głosu.
Ja nie będę oryginalny, bo pewnie powiem prawie to samo, co powiedział mój poprzedni szef, pan Dariusz Oleński. Przede wszystkim chcę podziękować za nominację portalowi Biała24. To naprawdę wyróżnienie dla mnie, dla całej gminy Wisznice. Ale czasami sobie sam zadaję pytanie, dlaczego tutaj jestem. Jestem dlatego, że wspaniale pracuje Urząd Gminy Wisznice. I jestem wdzięczny pracownikom i chociaż są nieobecni tutaj, dziękuję im serdecznie za taką pracę, za pracę z pasją, chociaż nie zarabiają najlepiej. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, a zwycięzcą tej kategorii jest pan Bolesław Szulej, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Sławatyczach. Wielkie brawa, moi drodzy. Panie dyrektorze, prosimy.
Zaniemówiłem. W takim towarzystwie, jakim brałem udział, naprawdę zaniemówiłem. No cóż, tak jak przedmówcy powiedzieli. Dziękuję portalowi Biała24 przede wszystkim za nominowanie. No i cóż, wszystkim czytelnikom portalu Biała24 za oddanie głosu na mnie. Uważam, że to nie jest tylko moja praca, została doceniona, ale praca całego Gminnego Ośrodka Kultury w Sławatyczach. Dziękuję bardzo.
Najwyższy czas poznać zwycięzcę tej kategorii, a zwycięzcą jest Tadeusz Kucharuk, Studium Celne w Białej Podlaskiej. Statuetka oraz pamiątkowy dyplom, kwiaty wręcza oczywiście Izabela Jaroszewska.
Coś mam?
Panie Tadeuszu?
No w części będę się powtarzać, że jest mi miło, że portal Biała24 zechciał nominować mnie do tej bardzo ciekawej, bardzo sympatycznej nagrody czy wyróżnienia, ale faktycznie to cieszę się, bo rozumiem, że studium celne zostało zauważone. Bo Przepraszam, ale wykorzystam tę okazję i dwa słowa o tej szkole.
Bliżej mikrofonu, jak można, będzie fajnie.
To jest to szkoła niepubliczna. Pierwszy nabór zrobiła w 2000 roku. No, przez ostatnie 3 lata szczyciliśmy się, że nasi absolwenci mieli najwyższą zdawalność egzaminów państwowych, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Taką siłą są nasi wykładowcy. Tutaj jest jeden warunek, że wykładowca oprócz wymogów formalnych, czyli wykształcenia formalnego, powinien mieć doświadczenie praktyczne. Powinien być również kimś w branży, w której naucza. No, najwyższe kwalifikacje mamy jednego profesora, doktora habilitowanego, mamy doktorów, mamy również inżynierów, magistrów, także uważam, że poziom kadry jest bardzo wysoki, jak na szkołę policealną. W tym roku podjęliśmy się uruchomienia kierunku pożarnictwo, technik pożarnictwa. Jest to kierunek adresowany do ochotniczych straży pożarnych. Strażaków ochotników jest około 600 tysięcy w kraju, nie mają żadnej swojej szkoły. Natomiast Państwowa Straż ma owszem 7 na poziomie średnim, jedną wyższą, a jest ich tylko 30 tysięcy. Uważamy, że jest tu dysproporcja. No oczywiście bez pomocy strażaków nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Tutaj liczymy, zresztą mamy wyraźną deklarację z tej strony od zarządu głównego poprzez, powiedzmy, gminę. Ale jeszcze raz serdecznie dziękuję czytelnikom portalu. Tak się składa, że ja też robię portal hobbystycznie, także no, rozumiem, że przy okazji będzie to promocja naszego portalu. <laughs> Dziękuję tym, którzy chcieli oddać swój głos na studium celne, no, w tym samym również i na mnie. Dziękuję bardzo.
Moi drodzy, ostatnia kategoria, ostatni zwycięzca. Zwycięzcą jest Szkoła Tańca Boogie Town. Zapraszamy właściciela tej szkoły, panią Małgorzatę Jagiełło.
A bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Pani Małgorzata zaskoczona.
Bardzo.
Prosimy o trzy słowa.
Bardzo dziękuję portalowi, tak jak wszyscy, bardzo dziękuję portalowi Biała24 za nominację.
Bliżej mikrofonu, jakby się dało.
W takim zacnym gronie byliśmy nominowani, także bardzo dziękujemy. Boogie Town to nie jestem tylko ja, to są instruktorzy, począwszy od menadżerki Agnieszki, jest Ewcia ze mną, jest Marta, która prowadzi też zajęcia, i jest jeszcze Michał, Natalka, Katia, która naprawdę nam bardzo dużo pomaga w szkole. I no, staramy się, żeby nasza szkoła była na takim No, takim wysokim poziomie, żeby młodzież u nas rozwijała się i tanecznie, i też panie, które przychodzą u nas na zajęcia fitness. No, tworzymy taką rodzinną atmosferę, tak żeby nasi klienci czuli się u nas dobrze i my jako kadra też ze sobą się czujemy dobrze, także myślę, że owoce będą z tej pracy. Bardzo jeszcze raz dziękuję i moim klientom, i mieszkańcom Białej za głos oddany na moją firmę.